No, dzisiaj przystępujemy do następnej krzyżówki hetmańskiej. Przypomnę, że każde określenie podaje dwie różne drogi dotarcia do szukanego słowa. Jedna to dość ogólnikowe znaczenie wyrazu, druga zaś odnosi się zwykle do budowania tego słowa z nich wyrazów lub ich fragmentów. No i zobaczmy, mamy takie określenie. <clears throat> Nadzwyczajny perski pracownik radia. Więc to ogólnikowe sformułowanie, znaczenie wyrazu. Pracownik radia, czyli chodzi o, powiedzmy, jakiegoś pracownika w radiu i takim tym pracownikiem może być przykładowo speaker. A zobaczmy wobec tego, gdzie ten speaker można byłoby innym sposobem znaleźć. Jest taki tutaj wyraz nadzwyczajny perski. Jak ten wyraz perski przenagrujemy, no to właśnie otrzymamy wyraz speaker. To jeden teraz pionowo. Tam po złamaniu szpalt i po korekcie. Po korekcie, tam po złamaniu szpalt, jedna po złamaniu, przykładowo po złamaniu kości, czy po złamaniu ręki, czy nogi, trzeba gdzieś się udać po pomoc, no i tam może być po prostu to szpital. Zobaczmy, czy ten wyraz szpital można otrzymać w inny sposób. Tutaj mamy szpalt i. Jeżeli ten wyraz szpalt połączymy z literą i, no to otrzymamy oczywiście szpital. Weźmy dwa pionowo. Uwaga z kartonem po odkształceniu. No więc uwaga to może być, ktoś zwraca na coś uwagę, ktoś coś opisuje, ktoś coś komentuje. Może to być. A teraz mamy tak, z kartonem. Jeżeli przenagramujemy ten wyraz z kartonem, te wyrazy, to otrzymamy właśnie komentarz. K, O, M, N, T, A, Ż. Komentarz. No to weźmy teraz 8 poziomu. Wiązka światła ze szprotek w strumyku. No wiązka światła, jakaś wiązka światła może być, no, powiedzmy jakiś promień, może promyk. A zobaczmy tutaj druga możliwość zbudowania tego wyrazu z części innych wyrazów. Tu mamy pro, a w strumyku mamy myk, czyli z wyrazu szprotek wziąć pro, Z wyrazu strumyku wziąć myk i otrzymamy promyk. 10. Symbol siły pości z rywalizującymi. Symbol siły, czyli jakieś może być jakieś duże zwierzę. Nie wiemy na razie, o jakie to może chodzi, ale zobaczmy, tutaj są pości. Ktoś pości, po prostu nie je. Jakby tutaj wpisać nie je, no to domyślimy się, że ten silny zwierz to byłby tur i otrzymujemy turnieje. 13. Skrzyp zalany wrzątkiem wypełnia otwór ładowni z diabelskim młynem. Ładownia, ten wlot do ładowni, ten otwór do ładowni to będzie po prostu luk, czyli lu i k, bo skoro zalany wrzątkiem wypełnia otwór, czyli pomiędzy lukiem ma być jakiś wyraz, skrzyp zalany wrzątkiem. Skrzyp, czyli roślina lecznicza, zalany wrzątkiem, no to po prostu będzie to napar. Czyli teraz jak wstawimy w tym miejscu wyraz napar, otrzymamy Luna Park. Weźmy 3 pionowo. Potrzebna trenującemu tenis. No, w grze w tenisa potrzebna jest na pewno rakietka. Mamy tu literę już R, mamy K, mamy E, mamy T. <clears throat> To od razu z tego określenia dojdziemy szybko. Ale teraz tutaj drugi sposób. Popatrzmy, że mamy tutaj jeszcze i karate. Jeżeli i karate przeanagramujemy, to utworzymy wyraz właśnie rakieta. No to weźmy siódemkę. Mają przynieść szczęście w jeździe na mule tyłem. Coś na szczęście to jakaś maskotka, jakiś powiedzmy talizman, a inaczej talizman to też amulet. No, skoro mają przynieść liczba mnoga, to może amulety. No zobaczmy, czy możemy otrzymać w inny sposób ten wyraz. Tutaj jest w jeździe na mule tyłem. Czytajmy. Amulety. Amulety. 4 pionowo. W szafie bokserki <clears throat> W szafie bokserki, gdzie to było? Z antenkami. Bokserka to może być sportsmenka trenująca boks, ale bokserka może być po prostu no, samica psa, właśnie bokser. No to samica psa to jest suka, więc suk i z antenkami, czyli z tego wyrazu suki wziąć bokserki, a z wyrazu z antenkami dodać enki, enka, sukienka. 9. Chodzi po podwórzu z rewindykatorem. Chodzi po podwórzu, czyli może jakieś stworzenie w obejściu podwórka. No, a zobaczmy, że w drugiej części z rewindykatorem. W tym słowie rewindykator jest ewidentnie wyraz indyk. Więc albo z definicji, że coś chodzi, to jakieś tam stworzenie, czyli powiedzmy indyk, a tu mamy z tego wyrazu, indyk jest częścią wyrazu rewindykator. 5 pionowo. <clears throat> Więcej niż tuzin, komend i nie ma koi z pościelą. Więcej niż tuzin, tuzin to 12 sztuk. Więcej niż tuzin to jest przykładowo 15, a 15 sztuk to jest nic innego jak mendel. Zobaczmy, jak ten mendel by można było otrzymać drugim sposobem. Mamy komend, mend i nie ma tu pokoju z pościelą, L, mendel mamy. 6 pionowo. Z akrobatami i nieco zdefasonowany metal. Akrobaci występują gdzieś na jakichś zawodach sportowych, ale równie dobrze występują w cyrku też akrobaci. No więc w cyrku, cyrk mielibyśmy tu i do niego dodać coś jeszcze trzeba, zdefasonowany on, dodać on. Mamy metal cyrkon. 11 poziomu. Sztuczny materiał w końcu przywieziony z Londynu. Sztuczny materiał, no to mamy stylony, może nylon, widać, że jest nylon tutaj. A jak otrzymać ten nylon? No przywieziony z Londynu. Nylon. No to weźmy jeszcze 12 pionowo. Obiecasz mi, żeby nie było ziemi w bucie. W bucie, część buta, no jak tutaj mamy literę O, możemy się domyślić, że będzie obcas.
A jak ten wyraz obcas drugim sposobem otrzymać? No mamy ob akrobatami i c, as, obcas. 16. Zwierzęta trochę się przemieszczające. Jak zwierzęta, no trudno od razu wiedzieć, o jakie chodzi, ale popatrzmy wobec tego drugim sposobem. W tych wyrazach trochę się przemieszczające, jeżeli przemieszczające, zauważymy, że są tutaj zające. Zobaczmy 14 pionowo. Kazuar stracił głowę, wpadł w szał, pozostała niechęć. Niechęć to albo inaczej animozja, jakiś powiedzmy ansa dawna, a może uraza, jak skoro na u. A właśnie, jak z tego kazuara wykreślimy K, to zostaje nam azuar, wobec tego U, R, A, uraza. 18. Raz spal, specjalnie pilnik. No, jakiś odmiana pilnika, to jakiś tam tarnik jest, pilnik też jest raszpla. No więc jeśli byłby to raszpla, zobaczmy, tutaj mamy wyrazy raz, spal. Jeżeli te dwa wyrazy przenagramujemy, utworzymy z tego raszplę, raszpla. Może 15 teraz. Rarytas. Coś rarytas to coś rzadkiego, jakiś unikat. No a może rarytas to może być rzadkość. No więc zobaczmy. <clears throat> Tu mamy ż, a, d, a w szkielecie jest kość. Więc żad, kość. 20. Budynki z masła to nic pewnego. Budynki, no to mogą być domy. Coś, a tutaj to nic pewnego, czyli coś się możemy domyślać czegoś, może domysł. Zobaczmy, czy będziemy otrzymać można drugi sposób 20. Domy, budynki to domy, a z wyrazu masła dopiszemy SE i mamy domysł.
17 pionowo. Warczą i nam kij wykrzywiają. Warczą, no to zazwyczaj albo jakieś motory, albo może przykładowo psy. Jakieś psy warczą, a mamy tutaj, popatrzmy, i nam kij. Jeżeli te wyrazy przeanagramujemy, to utworzymy J, A, M, N, I, jamniki. Dalej, 21. Łatwo zmienić kraj. No, mamy domyślić się jakiś kraj. Trudno od razu powiedzieć o jakiś kraj, ale zobaczmy w takim razie na poprzednie wyrazy. Któryś, bo tu zmienić oznacza, że ten wyraz łatwo można byłoby przemienić i z wyrazu łatwo utworzymy Łotwa, państwo europejskie. Weźmy 19 pionowo. Mamy polietylenowa butelka w urzędzie, z atramentem w urzędzie. Do urzędu przychodzi, powiedzmy, interesant czy petent, bo mamy na P. No więc P, T, N, T. Albo z określenia, że w urzędzie to będzie petent, albo z tych tu zaznaczonych liter ułożyć ten wyraz. 22 poziomo. Posiadają egzotyczne drzewo, bogactwo. No, bogactwo to jakieś, powiedzmy, mienie, jakiś dorobek czegoś, a może majątek. No, a mamy, przecież wyraz jest posiadają. Posiadają to nic innego jak zastąpić wyrazem mają. Dalej. Jest 22. Egzotyczne drzewo jest twarde takie drzewo tek, a zatem otrzymujemy wyraz majątek. 22 poziomo, 22 pionowo teraz. Kwintal w geometrii. Kwintal 100 kg to tak potocznie mówimy o metrze, metr. I tu ten wyraz metr też jest w geometrii, czyli metr. Dalej 24. Przedmiot zainteresowania kobiet w ruchu. Przedmiot zainteresowania, to czyli czymś się interesujemy, to ta rzecz, to może to być obiekt zainteresowania. Obiekt. Jak to utworzymy?
Z wyrazów przedmiot zainteresowania. Mamy tutaj kobiet. Obiekt. Przeanagramować wyraz kobiet, otrzymujemy obiekt. I 25 poziomu. Bawił na dworze w strefie z organiściną. Bawił na dworze, króla bawił, rozbawiał błazen. Błazen to inaczej trefniś. Zobaczmy drugim sposobem, jak można ten wyraz znaleźć. Tutaj mamy w strefie mamy tre, a tu mamy organiściną, dodać niś i mamy trefniś. 26 poziomu. Nieraz ostra osoba przebiegła w sandałach. Ostra, nieraz ostra, czyli może być jakaś przyprawa. Osoba przebiegła. No to nieraz mówimy o osobie takiej przebiegłej, wyrafinowanej, to jakiś wyga, a dawne powiedzenie to jest ćwik. Ćwik. A przebiegła w sandałach, dodać ła, mamy ćwikła. Pozostał nam jeden wyraz, 23 pionowo. Rąbie fragment fortepianu w garażu. Rąbie, to tak trochę ordynarnie mówiąc, jak ktoś je dużo, zamiast powiedzieć, że najadłeś się, to narąbałeś. Je, więc dopiszmy je, a z wyrazu fortepian dopiszmy ep, jeep. Czyli otrzymujemy wyraz jeep zapisywany je ep. Rozwiązaniem ma powstać wyraz zaznaczony kropkami, klatek z kropkami M, O, T, Y, W. Wyrazem tym określonym jest motyw. Dziękuję.